Artur Mazur, Klatka po klatce online, a ze mną Szymon Kołecki. Szymon, który wygląda, jakby siedział w kinie, ale to nie jest kino. E, <laughs> zaraz o tym pogadamy, a zaczniemy od tego kina, wiesz, YouTube'owego. Nie będę ukrywał, że dzwonię po, po publikacji trailera K S W i tak się zastanawiam, Szymon, e, chyba lubisz wbić szpilę Łukaszowi Jurkowskiemu w trailerze e, K S W, bo to już jest drugi trailer w K S W, w którym wbijasz szpilę Jurasowi właśnie.
E, znaczy, nie będę ukrywał, że coachu, który jest jak gdyby producentem tego trailera, niezbyt długo mnie namawiał do tego, żeby wziąć w nim udział. E, natomiast też to nie jest tak, że ja przychodzę z gotowymi jakimiś tekstami, które mają wbić szpilę. E, coachu też potrafi tak podprowadzać rozmowę, tak długo ją podprowadza, że uzyskuje to, czego chce. Później zmontuje to tak, żeby wzbudziło zainteresowanie i w związku z tym, że dzisiaj rozmawiamy, wydaje się, że swoje zadanie to spełniło. Także, ale myślę, że nie wiem, ja raz tylko widziałem ten trailer na razie i wcale nie uważam, żeby tam, żebym jakoś kogokolwiek mocno obraził. Faktycznie szpilki są wbite, ale to jest taka, taka delikatna wersja.
Dobra, o ile w pierwszym przypadku się zgodzę, czyli ten pierwszy trailer, w którym mówiłeś, że tam no ty różnie, raz możesz brać walkę sportową, a taką jak z, z Martinem Zawadą, a raz taką mniej sportową jak z Jurasem, tu się zgodzę, pewnie coachu, którego zresztą pozdrawiam serdecznie, pewnie od ciebie wyciągnął, no ale powiem ci, że jak tutaj e, oglądam trailer ten do walki e, Juras Pudzian, no to powiem ci, że tutaj już widzę, nie wiem, no i właśnie, od wczoraj jest, słuchaj, dyskusja w internetach. Pogarda, tak mocno słowo, mocne słowo użyte przez kogoś, niechę, tak, niech, niechęć.
Z mojej, z mojej strony? Nie, absolutnie nie. Absolutnie nie. No, ja mówię, raz dopiero to obejrzałem i nie pamiętam, które zdania dokładnie były użyte, ale pamiętam, że tam coś było o, o, o legendzie, zresztą też pamiętam taki tytuł, że Pudzian będzie się bił z legendą. Potem przeczytałem, że to chodzi o Łukasza, no to nie uważam Łukasza za jakąkolwiek legendę. Oczywiście uważam go za dużą część historii Federacji K S W i polskiego M M A, tu się zgodzimy, ale na pewno nie, nie za legendę. Legendą jest Michał Materla w tej federacji, jest Mamed Chalidow, może nawet Mariusz Pudzianowski. Na, na status legendy pracuje Tomek Narkun, pracuje Marian Ziółkowski i wielu, i wielu innych. A natomiast nie Łukasz. Łukasz jest jej ważną częścią, ale na pewno nie legendą i pamiętam, że tam było coś o legendzie. Zresztą Łukasz też się dobrze do tego odniósł, bo on też uważa się bardziej za ambasadora niż za legendę. Wygrał pierwszy turniej, kiedy M M A praktycznie raczkowało, kiedy e, o, to chyba jest druga część jakby, w której wziąłem udział, w którym mówiłem, że no Łukasz ze swoim podejściem w dzisiejszym takim profesjonalnym, zawodowym sporcie by się nie odnalazł. Odnalazł się w swoich czasach, kiedy to jeszcze nie było tak mocno sprofesjonalizowane i tak naprawdę bili się ludzie z poszczególnych dyscyplin sportowych, trochę podpatrując inne techniki z innych dyscyplin i, i próbując swojej walki w klatce. Dzisiaj jest zupełnie inny poziom i jakby podtrzymuję to, że Łukasz by się na poziomie mistrzowskim, myślę, żeby się w tym nie odnalazł.
A to może inaczej. A czy uważasz, że jeśli nie jest legendą sportową Federacji K S W, wróć, organizacji K S W, bo nie lubię słowa federacja, e, to może jest jednak legendą mikrofonu, jeśli chodzi o K S W?
Absolutnie. Ja na pewno bardziej Łukasza cenię za jego pracę komentatorską. Uważam go e, za niewątpliwie część sukcesu Federacji K S W. To w ogóle nie podlega dyskusji, bo jego głos dziesięć dwanaście lat temu już naprawdę mocno znacząco wiązał się już z Federacją K S W i, i mocno wiąże się do dzisiaj. I uważam, że jakiś procent sukcesu K S W wiąże się z, ze sposobem komentowania tych walk przez Łukasza.
E, nawiązałeś do tych słów. Łukasz Jurkowski w dzisiejszej formie i ze swoim trybem życia absolutnie nie ma szans wygrać z Mariuszem Pudzianowskim. Uważasz, że Łukasz się źle prowadzi?
Tryb życia to nie oznacza, że źle się prowadzi, bo ja mu nie zaglądam do domu, ale wiem, ile ma pracy, wiem, ile ma zajęć, wiem, co robi i jak mało czasu w ostatnich latach mógł poświęcić na trening. Ja, to nie chodziło o to, jak on się odżywia, czy co je.
Znaczy może inaczej, jak się prowadzi jako sportowiec, czyli czy jest w tym rygorze, może tak.
No, wiadomo, że od dwóch lat praktycznie nie był w rygorze sportowym i, i dlatego też jakby pozwoliłem sobie na taką opinię. W okresie przygotowań do walki na pewno to jest zmienione i robi wszystko, żeby do tej walki się przygotować. Natomiast Mariusz jest pełnym zawodowcem. On mniej lub więcej trenuje cały czas, jakiś poziom sportowy utrzymuje i uważam, że jeżeli będzie w takiej formie, jak był, czy zbliżonej do formy, którą prezentował w walce ze mną, czy w walce z Junem, i powiedzmy te dwa lata nie wpłynęły mocno pogarszająco na, na formę Mariusza, to uważam, że wygra z Łukaszem, który od dwóch lat to zajmuje się głównie pracą, a, a tylko te kilka tygodni teraz poświęcił na przygotowania. Przy całych jego umiejętnościach, jego doświadczeniu i jego niewątpliwym talencie, bo to jest zawodnik moim zdaniem bazujący w dużej części na talencie, a w mniejszym na pracy, to, to jednak cały czas będę optował za tym, że, że Mariusz tutaj e, wypracuje sobie to zwycięstwo.
A jakbyś miał ocenić te szanse procentowo w tym starciu, to jak byś je rozłożył?
sześćdziesiąt do czterdziestu. sześćdziesiąt do czterdziestu, ponieważ uważam, że Łukasz dobrze poruszając się cały czas w pierwszej rundzie, zadając może nawet niewielką ilość ciosów, jeden, dwa, trzy, które może dojdą, ale nie da się sklinczować i przewrócić, bo jeszcze będzie miał dużo w miarę tlenu i będzie mobilny na nogach i, i będzie gdzieś tam cały czas poza tym dystansem zapaśniczym Mariusza, może pierwszą rundę zapisać na swoją korzyść. Eee, I to jest jak gdyby jedyny argument. Natomiast no, nie da rady trzech rund uciekać przed Mariuszem i e, gdyby mu się udało to w dużym stopniu zrealizować jeszcze w drugiej, to, to druga runda może również. Natomiast no, prędzej czy później Mariusz go przewróci, to nie ulega wątpliwości.
Czyli co? Jedyna szansa Łukasza to po prostu wjechać w niego, kolokwialnie mówiąc, albo wyjdzie, albo nie?
Nie, Łukasz, Łukasz, nie, Łukasz, nie, właśnie Łukasz nie może w niego wjechać, bo jak Łukasz w niego wjedzie, to Mariusz go sklinczuje. A jak już Mariusz złapie jego rękę, nogę albo pas, no to, to, to raczej go obali. Łukasza moim zdaniem broń to jest cały czas dystans i punktowanie prostymi ciosami od czasu do czasu, nie wchodzenie w półdystans, bo Łukasz nie ma takiego ciosu z ręki, żeby znokautować Pudziana. Pudzian walczył z bardzo dobrymi strikerami i tylko Peter Graham był w stanie w drugiej rundzie znokdownować Mariusza, bo nie powiem, że znokautować. Mariusz był już wycieńczony po pierwszej rundzie, tak, był lekko taki zmęczony i prawym podbródkowym Mariusza posadził na matę, później go skończył.
Tak, to był techniczny knockout.
Natomiast nikt nawet z tych dobrze bijących zawodników nie był w stanie naruszyć. Tam Popek go trafił, ale to Mariusz jakby leciał do niego, ale tylko uklękł na kolano i, i, i pobiegł dalej. Ale wydaje mi się, że Łukasz Jurkowski nie ma takiego ciosu, żeby ryzykować walkę w bliskim kontakcie z Mariuszem. Myślę, że poruszanie się na nogach i ciosy w dystansie i walka o jak najdłużej utrzymanie walki w stójce to powinna być Łukasza broń. Awantura z Mariuszem w bliskim kontakcie skończy się jego przewróceniem.
A czy nie uważasz, że po raz pierwszy może dojść do takiej sytuacji, <laughs> że, bo ja rozmawiam z różnymi ludźmi i takie, takie opinie się pojawiają, że to Mariusz może mieć przewagę cardio w tej walce. W takiej, wiesz, w takim klinczu, w takim klinczu, w takim wymęczeniu.
No tak, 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 tak. Znaczy to nie tylko w klinczu. Chyba wszyscy zapominają o tym, co zawiera najwięcej tlenu. Najwięcej tlenu zawiera stres. Nie brak wytrenowania, tylko stres. Stres powoduje zamykanie się naczyń krwionośnych w organizmie. Zamknięte naczynia krwionośne nie są w stanie przepompowywać krwi. Mariusz w wielu walkach wychodził mocno zestresowany, ja to jakby widziałem i, i to był główny czynnik, który odbierał tlen, poza oczywiście jego muskulaturą i innymi rzeczami. Myślę, że przed walką z Jurasem on się nie stresuje. Oni się znają, trenowali wiele lat. Myślę, że Mariusz uważa, że wie, co zrobić, żeby pokonać Łukasza Jurkowskiego i myślę, że on o wiele mniej zestresowany wyjdzie do tej walki niż normalnie i to już będzie jego przewaga, bo samo cardio, jakbyśmy zmierzyli, czy na bieżni, czy nie wiem, na przyrządach, czy, czy test wydolnościowy byśmy zrobili, uważam, że Mariusz w każdym z tych elementów wygra z Łukaszem Jurkowskim. Natomiast walka to jest zupełnie co innego. Także Jakby podsumowując, nie klincz, nie obalenia i tak dalej. E, oczywiście to też ma znaczenie, ale dużym atutem będzie to, że moim zdaniem Mariusz nie będzie zestresowany e, sytuacją, która go spotka w oktagonie. W takim stopniu, w jakim, powiedzmy, nie wiem, stresował się przed walkami z najtrudniejszymi jego przeciwnikami.
Hmm? Oceniłeś szansę Łukasza na sześćdziesiąt procent, sześćdziesiąt,
Na, nie, nie, Łukasza na czterdzieści, Mariusza na sześćdziesiąt.
na czterdzieści, Mariusza na sześćdziesiąt, ale słynna, słynna liczba w sportach walki sześćdziesiąt padła. Wczoraj rozmawiałem z, z Michałem Materlą, który powiedział, że jeśli Łukasz Jurkowski wypracuje swoją formę na co najmniej sześćdziesiąt procent, to wygra. Wszystko, co będzie powyżej tych sześćdziesięciu procent jego, powiedzmy, normalnej dyspozycji, da mu zwycięstwo. Zgadzasz się z, takim, z, taki, z taką tezą?
Nie, ja, ja się nie zgadzam. Ja uważam, że stylistycznie Łukasz Jurkowski pasuje bardzo Mariuszowi. E, dlaczego? E, dlatego, że Łukasz nie ma najlepszych zapasów. E, oczywiście umie zapasy, umie parter i tak dalej. E, natomiast nie ma nokautującego ciosu. Kto jest stylistycznie dla Mariusza najlepszy? Ten, kto super broni obaleń i ma mocny cios. To jest stylistycznie zawodnik, który e, największej trudności e, Mariuszowi sprawi. Łukasz oczywiście ma swoje nokauty, ale ma już jakby w parterze technicznych, natomiast niewiele ma takich czystych z ręki. Uważam, że Mariusza nie znokautuje ręką i Mariusz się tego nie będzie bał, a myślę, że krok po kroku Mariusz będzie jednak wywierał presję, dlatego też te miejsca na obrotowe kopnięcia za dużo nie będzie. Może obrotowy łokieć, ale Mariusz trzyma wysoko ręce. Ja nie sądzę, żeby forma, oczywiście jakby on miał bardzo dobrą formę fizyczną, to wtedy by się dużo więcej poruszał i byłby trudniejszy do złapania. Pewnie tak, ale myślę, że nie, że to nie jest tam granica sześćdziesiąt procent. No, myślę, że musiałby być naprawdę w takiej optymalnej formie, choćby jakby w walce z Sokoudjou. Uważam, że Łukasz po długiej przerwie w walce z Sokoudjou miał dobrą formę fizyczną i to było widać nie tylko po jego wyglądzie, ale również po jego sposobie pracy, poruszania się i samo to, że w trzeciej rundzie Sokoudjou zdechł, a Łukasz jeszcze walczył. Natomiast w walce z Bałkanu, zapomniałem nazwisko jego przeciwnika, z, z którym z Bekapacem, tak, tam, tam moim zdaniem nie był w najlepszej formie.
Bekapacz?
Jeżeli będzie w podobnej teraz co z Mariuszem, to, to myślę, że na fizykę w tej walce nie będzie mógł liczyć.
No dobra, ale załóżmy, bo jak to się mówi w klatce, może stać się wszystko. Załóżmy, że ten pojedynek wygrywa Łukasz Juras Jurkowski. Zgodzisz się na pojedynek z nim w takim układzie?
Ja w ogóle nie planuję walki z Łukaszem. Nasze walki miały dojść wielokrotnie do skutku. Jestem w kontakcie z federacją, mam jakieś plany na swoją kolejną walkę i, i, i jakieś terminy. Myślę, że to federacja niedługo ogłosi. I w żadnych moich planach przedstawianych przez federację nigdzie Łukasz Jurkowski nie występuje. A I o, teraz sobie przypomniałem, że to jest bodajże trzeci element mojego, mojego zaistnienia w trailerze, mówiącym o tym, że nie podoba mi się, nie podoba mi się wypowiedzi Łukasza, że jak on wygra z Mariuszem, to on wtedy walczy z Kołeckim i ta walka musi dojść do skutku i w ogóle nic nie musi dojść do skutku. Łukasz nie będzie wybierał sobie, kiedy będzie walczył z Kołeckim. Ja nie jestem jakimś śmieciem, który będzie się przygotowywał i wchodził, kiedy Łukaszowi się zachce ze mną walczyć lub nie. Nie mam żadnych póki co propozycji walki z Łukaszem. Mam nadzieję, że takich propozycji nie będzie.
A dlaczego? Jesteś wściekły o to, że Łukasz odwołał, odwołał waszą pierwszą walkę?
Nie, ja już, ja, nie, ja, ja w ogóle nie chcę więcej się przygotowywać do, do zawodnika, który nie wiadomo, czy weźmie poważnie przygotowania. I nie i tyle. No, parę razy ta walka została odwołana. To nie jest tak, jak się mówi, że raz ja wypadłem, raz Łukasz.
No właśnie, bo w tym trailerze Łukasz mówi, że, że to jest jakby jeden jeden.
Nie, nie, ta, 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 ta walka była wiele, to była, walka była więcej razy przekładana i tak naprawdę mojego wypadnięcia, nawet tego październikowego, nie można porównywać z żadnym innym wypadnięciem. Ja też nie mogę dokładnie powiedzieć o powodach moich kontuzji. Jak zakończę karierę, to zdecydowanie wtedy będę mógł powiedzieć.
No to przechodzimy do ciebie, bo tak, wyglądasz, jakbyś siedział w kinie, ale to nie jest kino, no więc właśnie. I te, żeby była jasność, te nasze przerwy, problemy z, z łączem właśnie chyba z tego powodu się biorą. No to właśnie, gdzie ty jesteś?
Być może, być, być może. E, siedzę w komorze normobarycznej, takiej dosyć fajnej, tak, żebyście widzieli, że to nie jest samolot, to, to tak, tam są jakieś drzwi i tak dalej.
A...
E, przychodzę sobie, jak jestem w Warszawie dwa razy w tygodniu, w Chyliczkach jest e, stacja zdrowia Normobarii, zapraszam serdecznie i e, właśnie, a jeszcze żeby o, tu, tutaj leży jeden zawodnik, który w sobotę walczy, też, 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 też się regeneruje, weź, weź pomachaj coś, Sylwester.
<laughs> A, Sylwek, pozdrawiam, pozdrawiam brata.
Tak, także, także, także z Sylwkiem sobie przychodzimy na komorę normobaryczną i relaksujemy się tutaj. Poza tym, że tlenu trochę zażyjemy, to cisza, spokój, tam nawet mamy łóżko, można się zrelaksować, nawet wyspać.
No to ja rozumiem, że przygotowujecie się do, do walki, sam to powiedziałeś i to właśnie, to kiedy ten pojedynek, bo jeszcze nie ogłoszony.
Ja myślę, ja myślę, że w wakacje nie jest ogłoszony z tego względu, że ja nawet nie wiem, z kim miałbym walczyć. Wiem, wiem tylko, że mniej więcej do końca wakacji, być może tuż po wakacjach powinienem zawalczyć i taką mam deklarację. Co do terminów, to, to już musiałby Wojsław się wypowiedzieć. Natomiast jakby cały czas czekam, wiem, że Wojsław prowadzi jakieś rozmowy i niedługo pewnie mi, zakomunikuje, kto ma być moim przeciwnikiem. Na to czekam.
No, głoś-, głośno się mówi o gali, nawet głośniej o tej gali chyba drugiej, która miałaby się odbyć po tej czerwcowej, czyli o gali w Puli, bo tam już w chorwackich mediach pojawiają się informacje, data konkretna, e, to jest chyba czwartego września, jak, jak się nie mylę. Czy ty wolałbyś walczy-, walczyć właśnie czwartego, czwartego września, czy, czy wcześniej? Czy wcześniej już się nie, nie wyrobisz?
Nie, wola, wolałbym walczyć w Polsce, aniżeli za granicą. E, wszystkie swoje dotychczasowe walki stoczyłem w Polsce i nawet jak startowałem jeszcze w ciężarach w międzynarodowych imprezach, to zawsze w Polsce starty dawały mi większą przyjemność niż za granicą. Także mam nadzieję, że jednak zawalczę w Polsce.
Wrócę jeszcze do, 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 do pojedynku Łukasza Jurkowskiego z Mariuszem Pudzianowskim i to będzie już ostatni wątek w tej rozmowie, bo wiele osób było, no powiem, wręcz oburzonych faktem, między innymi twój trener, że, że dochodzi do walki kolegów klubowych. Jak ty do tego podchodzisz?
<clears throat> Ja po pierwsze w ogóle uznaję, że to jest w ogóle super pomysł i super zestawienie. To pewnie jest wielu malkontentów, jakichś krytyków tego zestawienia, bo nie można go nazwać najbardziej sportowym zestawieniem na pewno na tej karcie i pewnie ani Mariusz, ani Łukasz tego też nie bronią w ten sposób. Ale ja uważam, że z punktu widzenia interesowności, takiego dla widza, jest to super zestawienie. Ja muszę powiedzieć, że z niecierpliwością na nie czekam. Natomiast no, no dziwna jest sytuacja. Jakby ratuje moim zdaniem trochę to, że klub W C A jest bardzo duży i tych grup też jest dużo i trenerów jest wielu. To przypuszczam, że nie jest tak, że zawodnicy wcześniej wspólnie zawsze trenowali na tych samych treningach. Przypuszczam, że mieli inne sztaby szkoleniowe i, i gdzieś tam nie byli takimi mocnymi partnerami treningowymi. No, zdecydowanie. Jakby ja nie mam nic przeciwko temu. No.
Żeby była jasność, chociaż ja jestem podgryzany za to, ja też jestem raczej, że tak powiem, pozytywnie nastawiony do, do tej walki i, i czekam, bo jestem ciekaw, zwyczajnie ciekaw i, i to jest najfajniejsze w M M A.
Ja, ja, absol- ja absolutnie tak, bez względu na większe czy mniejsze sympatie do walczących zawodników, to uważam, że to jest super zestawienie i to będzie bardzo ciekawe.
To jakbyś miał tylko na koniec powiedzieć, w jaki sposób zakończy się twoim zdaniem ta walka?
I myślę, że Mariusz przynajmniej dwie rundy będzie w stanie Łukasza przewracać i, i kontrolować. No, uważam, że Mariusz wygra na punkt.
Jasne. Dobra, wielkie dzięki. Czekamy na, twoje, na, twoje, na twoją walkę, miłej zabawy z, z Sylwkiem, miłego, miłej regeneracji i co? I mam nadzieję do, do zobaczenia wkrótce.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich serdecznie.